Witam serdecznie i gorąco na Farmingu dwa tysiące siedemnaście. Kłaniam się nisko po same klepisko. To na mapie Catrabia. Kiedyś u mnie była, ale nie grałem na kanale. I się strasznie podobało. To będziemy robić koszenie, że jakieś zadań, zadanie wy-, będziemy wykonywać. I co? Bierzmy się za robotę, bo czas leci. No i jak widzicie, kombajn. Albo może pokażę mapę. Tako, co tu mamy. O, to nie co było. To jest stolar jakiś. Gorzelnia piwa. Kurnik, woda. Pole, pole numer osiem, numer dwadzieścia, to jest chyba trzydzieści parę pól. Oj, oj, wróć, wróć, Tomek. Supermarket jakiś. Sprzeda-, sprzedaż wełny, sprzedaż drewna, sprzedaż mleka, punkt sprzedaży. Mogę kupić? R. No nie mogę kupić, a co? Czemu? Nie wiem. Poczekajcie chwilę. Ja wrócę do was. Jestem już z powrotem. Zobaczymy, co to mamy za plac. Nie wiem, ale czemu nie mogę kupić? Nie wiem, dobra, na razie. Zajmijmy się pracą koszenia zboża na tym polu. Pierwsze na tej mapie. Śpa. Wszystko leci z rąk. I co? Pozdrawiam farmerów, farmerki, które lu-, lubią farminga na moim kanale, i tych nowych, i z tych starszych. Jak lamie się ociągam.
Jak testuję mapę, zobaczymy, czy przyjmie mi. Kiedyś się podobała, nie wiem jak teraz. Różne hodowle zbóż, traw, jego fabryki. Co ja mogę powiedzieć? Mi się podobała. Piszcie w komentarzach, która się bardziej wam podoba. Będzie wasze, propo wasze propozycje mile widziane. Tak, tak. Tak, Paweł, czy tam Zenek, czy Krystyna. Co? Jednym rzutem może? Nie, jednym to to nie. To szybko by było, nie? Byś chciał. Czy polskie mody byście chcieli na tej mapie? Nie wiem, pisz tam propozycje. Mile widziane. Odpiszę, będę miał mógł, to odpiszę. W każdej chwili, w każdej porze. Nie widzę problemu. Następną sobotę zaproszę gościa do grania. Ale to chyba raczej będzie dwadzieścia dwa, siedemnaście. To będziemy. Lubię pisz tam, bo ja nie wiem, tego serię robić, czy co. No jak nie do mnie, jak nie do mnie. Na mapie świeci się na zielono i nie do mnie. Ale błędy jakieś mapy, czy co? Nie wiem, sam zastanawiam się, coś z tą mapą dzieje. Albo coś źle zrobiono z tą mapą. Optymi-, optymizację, czy jak one tam, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia.
Dobra, dobra. Jak widzicie sami, co się z tą mapą dzieje, nie wiem, będę musiał posprawdzać, czy coś wgrane mam. Sam się zastanawiam, bo, bo kiedyś miałem, ale nie miałem takich problemów jak teraz. No. Piszcie w komentarzach, możecie pomóc. Tak, wasze pomocy mile widziane. To bardzo fajna mapa, bo kupić nic nie mogę. Nie wiem, naprawdę nie wiem, o co tu chodzi. Sam się zastanawiam. Tak, Rysiu, tak. Się nie śmiej. Jak lamie. Nic, zaraz pięćdziesiąt procent mamy. Jakaś orka, bronowanie, nie wiem, zobaczymy, zobaczmy jeszcze, co będzie, jak będzie. Na pewno całego odcinka nie spędzę na koszeniu. O nie. Jak widzicie, trzeba trochę robić, pracować, nie ociągać się. Schowamy. Ej, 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 ej. Tak to jest. Widzicie, praca trzeba robić. Bez pracy nic nie ma. Rodacy. Bym wiedział. Ale to co, na dwadzieścia dwa? Tak, będzie może. No czy jest Catrabia dwadzieścia dwa? Mapę. Ale wątpię w to. Wątpię. Śmieć wątpić. Co siedemdziesiąt procent już kombajn mamy.
Dobra, Tomek, Tomek się ogarnij, ja wiem. Nie śmiej, Rysiu, czy tam Andrzeju. No, ciekawe, czy ty byś lepiej kosił. <laughs> Tak, na pewno. Dobra, dobrze, rura ustawiona. Nie będę tam tego źle, jak się mówi, w środku pola. Ciągnikiem wyjeżdżał, niszczy plony. Tak? Może jakieś kury czy coś będziemy hodować. Hmm. Zobaczymy, zobaczymy, czy się wam spodoba, tak. Ja wiem, że polskie mapy lepsze są, ale coś trzeba też z tym zrobić, tak. O, skosiłem, udało mi się. Dobra, tutaj pojedziemy pomału równać. Tak, tak, trzeba. Zobaczymy. Aha. Ale i sięgnęło, dobra. Bijamy się na razie. To tam marnować planów, nie? O. Drugi raz pojedziemy, bo szkoda, mówię, tego, tego siana czyjegoś, czyjejś pracy. Nie. Jak wy myślicie? Piszcie w komentarzach. <laughs> Ja wiem, ja wiem. I wesoło życie jest kombajnisty. <laughs> Dobra. Praca trzeba pracować. Zawsze będę powtarzał. I co tam będzie zaraz? dziewięćdziesiąt cztery, sześć procent, jeszcze sześć procent zabrakło. Tak. Do pełnego kombajnu. I tak to jest. Widzicie sami. Mhm.
Co tam wejdzie? Aha, tylko jeden mam, tak? Nie, dwa. Dwa powinno być, a gdzie jest drugi? A, tam jest. Jedziemy. Nie. Pęd, pęd. A, wysiadaj. Dobra, jedziemy. Mhm. Pęd ile? siedemset dwadzieścia. Ej, gościu. No wysypuj, wysypuj. Będzie potrzebne, nie? Trzeba. Może kurą, może świnką, może to, może sprzedamy, może na coś trzeba zarobić, tak? A może tam trzeba pole kupić. Dobra, syp zobaczymy. Odwieźć na razie. Mhm. Nie mogę. X-em ani... No już tak szybko, ty, mistrzu. O. R. No o co chodzi tu? Sam to. A, przyspiesza. Niepotrzebne mi to. Dobra, zamknij G, zamknij lulę. Lulę. Jedziemy dalej kosić. To co ja ciągnikiem tylko raz przejadę. Nic nie będzie. Znak zrobione. W farmingu jest ósma trzydzieści cztery, a u mnie jest za czternaście pierwsza w nocy. Jeszcze raz, jeszcze raz przejadę. Później wezmę kultywator i, i zrobię inną pracę. Ja nie wiem, czy... Bo mam pole jeszcze jedno. Czekajcie chwilę. Wow, trzasnęło to. Teraz tak, co my tu mamy? Kultywator, pług, orać. Hm. Odjechać nie umiesz, nie? Jaki lamus.
Co za diabeł? Co za diabeł? Co za... Kuźwa, pojechać umiesz? Co to jest? Aha. Osiem. Dziewięć. Hmm. Dobra. Zobaczymy, co będziemy mogli siać. Rzepak. Wow. Nie wiedziałem, że z tym można siać. Hmm. Może rzepak posadzimy. Zobaczymy, co my mamy. W życiu się nie lataj. Palety. Palety mamy, tu nic. Nawozy i... <laughs> Jak ja to mam zatankować go? Może tak zatankuję. Ale wątpię w to. Czekajcie może. Ja tu łąbię. Nie nam się. Mhm. Ale wątpię, że nasypię. Trzeba próbować, nie? A kierowca z ciebie bombowca, nie? O maszynie. <laughs> Dobry jesteś, lamus. A. Nasypałem, rozumiem, dobra. Ale rozwaliłeś.
Ale rozwaliłeś tej mistrzu. Tak, dobra. Co, ładujemy arbuz, tak? O Jezus, co za człowiek. Uaa, karuzela. Co niedziela, tak? Mhm, dobra. Fajnie, że dobrze ładować trzeba. Bardzo fajnie. No i co? Wyjdziemy, zamkniemy, zamkniemy. I co? Nie, nie wierzyłem. No i tu sobie postawimy. Mhm. Nie. No. I jedziemy na pole siać. Zobaczymy, czy będzie można siać. Przepraszam. Ale zobaczymy, czy będziemy mogli siać. Enza. Kliknij. Pu, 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 pu. Dobra. Dobrze, malutkim jedziemy, niedużym, bo by tu problemy bym widział. No weź się garnij. Uj, w łeb dostał. O Jezu. Rzepak, wiem. Hop. G, B. Jedziemy.
Jedzie. Opuść. Ale jak ja to mam? Wyłącz siewnik, opuść. No opuść, no. Co tam? Sieje w ogóle? Per, per, ja coś sprawdzę na mapie. Mhm, co jest? Pszenica posiana, tak? Chyba celowane. Zaorane. Kuźwa słonecznik. Ale to nie moje pole? To moje pole. Nie wiem, już nie rozumiem. No sami ocencie. Sieje, dobrze, dobrze. Chyba sieje, nie wiem. Sam się zastanawiam, czy ja mądrze robię. Tak. I co? Oj, ty gościu. Dobry. Żegnam. Co tam? Pod spodem będą linki pod tym filmem na moim kanale, playlisty. Zapraszam serdecznie do oglądania. W prawym dolnym rogu będzie film dla Was proponowany. I dziękuję za łapki, subiki i, i trzymajcie się, papa. Pa.